To już koniec. Nie będzie obrony miasta. Daję panu, Kloss, zadanie. Niech pan zbierze z tego placyku trochę czołgistów, którzy chcą jeszcze nosić broń, otoczy budynek Gestapo i nie pozwoli nikomu wyjść, aż do momentu przyjścia Amerykanów.
Witam. Porucznik Louis. Tymczasowy boss tej składnicy złomu.
Kapitan Roberts, kapitan Karpiński ze służby specjalnej.
No cóż, cały parter jest wolny, możecie wybierać pokoje. Niestety sekretarek nie ma.
Prócz pokojów. Przygotował pan coś na nasze przybycie?
No to napijmy się.
No więc kto naprawdę widział Wolfa?
To miło spotkać niemieckiego oficera.
Nie rozumiem.
Ma pan dobrą pamięć?
Znał pan Gruppenführera Wolfa?
Tak. Wolf znajduje się na pewno w tym obozie.
A ta czwórka z miejscowego S D. Olers, Wernic, Lubow, Fahrenwirst.
To jeden z nich jest Wolfem.
Panie Kloss, radzę traktować nas poważnie. My się nie damy nabrać. Może pan odejść. Rozumiemy się? No. Jak on ci się podoba?
Teraz mi powiesz, gdzie jest Wolf?
Nie wiem.
Niewiniątko!
Nigdy go nie znajdziecie. Nigdy.
Kapitanie, chciałbym z panem porozmawiać.
Słucham.
Mam ochotę na małe.
Za jaką cenę?
Wystarczy, że się rozumiemy.
Chodź, nie wygłupiaj się, chodź, chodź. Geibel jest dzisiaj zajęty i tak cię nie przyjmie. <laughs> Zdążysz mu powiedzieć swoją, swoją sensację, ale najpierw musisz się z nami napić.
Oczywiście, jeszcze zawsze pan zdąży, panie Zając.
Nie, nie, no Hans, nie rozśmieszaj mnie. No Geibel ma poczucie humoru, żeby nazwać zająca wilkiem. <laughs>
Zająca wilkiem?
Tak, no przecież, przecież to Wolf, Wolf. A coś ty taki ponury, Hans? Ja muszę się napić przed jutrzejszą rozmową. Najgorszemu wrogowi nie życzyłbym spotkania z Gruppenführerem.
To świnia.